Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy robili dubajską czekoladę, więc potrzebujemy ciasta kataifi, yy, kremu pistacjowego. I teraz patrzcie, tu nie ma nic, ale tutaj się teraz pojawi miska. Bum! No i tutaj już wszystko ma miejsce, ale jak sami widzicie, tego ciasta jeszcze bardzo dużo zostało. Ale dobra, mieszamy. Dobra, wymieszane wygląda tak. Mm, No i dobra, i teraz y, możecie niby roztopić czekoladę, dać ją do formy, zalać kremem i tak dalej. Ale ja to zrobię troszeczkę inaczej, bo ja nie mam formy, więc ja to zrobię tak. I jakbyście się zastanawiali, gdzie to kupiłem, to Biedronka piętnaście złotych. Jak wam się trafi. Teraz ja to, widzowie, zrobię tak. To roztopię, połowę gorzkiej też, a to z tym zobaczycie, co zrobię. I teraz trochę mlecznej i trochę gorzkiej czekolady dajemy do miski. trzydzieści sekund. Ten czas tą czekoladę dajemy tak i rozprowadzamy po niej nasze nadzieje. Coś takiego, żeby po bokach nam się nie rozciekywało tutaj. I czekamy, aż nam się roztopi nasza czekoladka. Gdy nasza mieszanka jest gotowa, mieszamy ją, żeby obie czekolady się wymieszały. Czemu dodałem gorzkiej? Żeby nie było takie bardzo słodkie. Okej, teraz gdy cała czekolada się roztopiła, to... Czekajcie, bo tu jeszcze mam jakąś grudkę z czekolady. No okej, i teraz, jak możecie się domyślić, polewamy. Ja to robię jakoś tak i będę to rozprowadzać. Pokrywamy dokładnie od każdego boku. Jak chcecie, to jeszcze posypujecie ciastem kataifi, tak jak ja. Jeszcze sobie ją tu trochę przyozdobiłem różnymi posypkami i tutaj w ogóle takimi fajnymi iksami z gorzkiej czekolady. Teraz to idzie do lodówki. Teraz naszą czekoladę dajemy do lodówki. Gdy już jest gotowa, zastygnięta, to życzę Wam smacznego.